Hej, hej, hej! Witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Caldern. Witam was, jak widzicie, ponownie z gry Dragon Age 2. Kontynuujemy sobie naszą wielką przygodę. I zapewne jak pamiętacie, wykonaliśmy już wszystkie zadanka, które mieliśmy do wykonania. Teraz pozostaje nam już udać się tylko i wyłącznie na głębokie ścieżki. Tak więc musimy porozmawiać sobie teraz tylko i wyłącznie z Bartrandem. Przekazać mu złoto, które uzbieraliśmy, ale nie będziemy musieli mu przekazywać złota, gdyż zawarliśmy niezły układ z Douglem czy jakoś tak, krasnoludem, z którym postanowiliśmy współpracować. On za nas zapłacił całą sumę, ale po powrocie oczekuje dwukrotnie większej sumy zwrotnej. No, zobaczymy, jak to będzie.
Varric, where did you get off to? And what are you planning?
Bartrand, so suspicious. I have in fact brought us our future partner.
What? Partner? You stupid nug-humping dirt farmer. Why'd you go promising something like that?
Because if we don't get this expedition moving, brother, then we won't have any profits to argue about, will we?
Maybe you have a point.
So we're partners?
That depends. You got the coin we need?
Are we talking a full share here or what?
If you have the coin, sure. You'll get a full share.
That seems like a lot for an expedition.
We're going lower into the deep roads than anyone's ever dared. Who knows what we'll find down there? Well, that means food and equipment and hirelings. None of that comes bloody cheap.
I do have your coin, in fact.
You're joking.
What did I tell you, Bartrand? Not bad for a human.
All right, partner. Full share of the profit between you, me, and Varric. Now we just need a decent entrance into the deep roads.
These might be just what we need.
What's this? 3? 4 entrances into the deep roads, all in the free marches? Where'd you get these?
Didn't I tell you we could find a Grey Warden? Mother didn't raise a fool. Well, she didn't raise two of them.
Well, color me astounded. We just pick the most promising one and go. Time to wrap up any business you have in the city, my friend. We'll be gone for several weeks at least. Let me know as soon as you're ready and we'll head out.
Okej. Czyli co, wystarczy już tylko i wyłącznie pogadać jeszcze raz z nim i ruszamy. Oczywiście będzie mała sprzeczka z Carverem jeszcze.
So are you ready? It's a long trek. If you have any business you need to wrap up here, you'd better do it now.
Ruszamy, oczywiście, ruszamy.
I'm ready. Let's get started.
And let's not waste any more time. We've chosen one of the hidden entrances. The deep roads there will be nice and virginal, ready for a good deflowering. <laughs> Ha!
Now there's an interesting image.
It'll take a week for us to get to the depth we need. There are bound to be leftover darkspawn from the Blight. Big risks, big rewards.
We shouldn't be taking any needless risks.
This isn't a foolish endeavor. This will work. Now, before... Wait! Who invited the old woman?
I'm sorry to interrupt, Sir Dwarf, but I need to speak with my children.
Mother, no. We talked about how important this is.
I just want to know one thing.
No właśnie, tak jak mówiłem.
Are you planning on taking Carver with you?
I teraz jest taki mały dylemacik. Carvera możemy zabrać zamiast jednego z naszych poprzednich towarzyszy, których normalnie mam w teamie. I Carvera tam mogą czekać, jeśli go zabierzemy, może czekać go tylko i wyłącznie śmierć. Ale jeśli zabierzemy ze sobą Andersa, czyli będziemy musieli wymienić właśnie na kolejnego z naszych członków, no to Anders będzie wiedział, co robić w takim wypadku. I Carver zostanie szarym strażnikiem. Gdy zostawimy Carvera, nie spodoba mu się to. I wstąpi w szeregi templariuszy. Tak więc tu jest spory dylemacik. Ale powiem wam szczerze, że rzadko kiedy robię z Carvera szarego strażnika i chyba na potrzeby tego let's playa właśnie z niego go zrobię. Tak więc tak oczywiście.
I can't leave Carver behind. I need him.
I'm going. It'll be fine.
It's not fine. You can't both go. What if something were to happen to you? You, I understand wanting to do this. But leave your brother here, I beg you.
I said I'm going. Besides, if we're so bloody afraid of Templars, I should go and he should hide.
Well, you're not going to be able to take everyone anyhow. You'll need to decide.
No właśnie, musimy podjąć decyzję, czyli tak, na pewno bierzemy Varrika, on to jest konieczny na tej wyprawie. Tak jak mówiłem, Carver i Anders są wymagani do tego, by Carver został szarym strażnikiem. Tak więc niestety musimy na chwilę zostawić Merrill i Avelinę. Potwierdź.
Carver, I beg you. Don't go. Don't do this.
Don't worry about me, so. I can take care of myself. You'll see.
Personal drama over with? Now let's get underway.
Been a long time coming, eh, brother?
That it has. The Deep Roads await!
No właśnie, Anders jest już szarym strażnikiem i w sumie jego wiedza chyba nam może się przydać na tej wyprawie. I na pewno się przyda w przypadku Carvera.
No, this can't be right. The champion was an apostate who came to Kirkwall to spread subversion against the Chantry. But you claimed this wasn't the case. The champion just happened to have dealings with the Qunari, joined forces with a known raider, a blood mage, a rebel warden, and for what? Coin?
Maybe it's not as simple as you imagine, Seeker.
Simple? Do I need to remind you what your friend did? Do I need to tell you how many lives have been lost? How many more will be lost? You cannot sit there and tell me he is innocent.
I don't know if innocent is the right word exactly.
He must have known. Somehow the champion knew what was down there. That's why he wanted to join your expedition.
No. None of us knew. If we had, he wouldn't have let his brother step foot into that blighted hole.
Is that so? Then tell me your version of what happened on this expedition.
Well, we entered the Deep Roads as planned, but we didn't get very far.
No właśnie, i witamy na głębokich ścieżkach. W pierwszej części spędziliśmy tutaj dosyć dużo czasu.
There's been a collapse. The way forward is blocked.
What? Is there some way around?
Not that I've been able to find. The side passages are too dangerous.
Useless! What am I paying you blighters for? Set camp!
No właśnie, za co my im płacimy?
Problems, brother?
Sodding deep roads. Who knows how long it'll take to clear the path?
Shall we not try to find a way around instead? Seems like the logical choice.
You think I'm an idiot, Varric? The scouts say the side passages are too dangerous.
We need to do something. Sitting out here in the open is just as dangerous.
We'll take a look. If we come running back, screaming, you'll know staying put was the right decision.
Fine, fine! Find a way around. Just do it quickly.
This is why I left the Wardens. I hate the blighted deep roads.
I hate to add to your burdens, my friends, but I fear I must. I fear my boy Sandal wandered off. He's somewhere in those passages right now. I beg you, keep an eye out for him. He just doesn't understand danger like he should.
One man out there alone. What are his chances?
My boy is sturdier than you think. If he has one of his enchantments with him, he'll survive. He's burned down a house twice by accident. I'm more worried about him getting lost. Oh, my poor boy.
When did you last see him?
Not a half hour ago, I turned my back to hand out rations and he was gone. He gets so easily distracted. Oh, I should have been harsher with my warnings.
We need to search the side passages. We'll bring him back if we can.
Poor Sandal. I can't believe he's done this.
Dobra, rozejrzymy się za Sandalem.
Let's move quickly then.
I tak, poparcie u Varrika, u Carvera plus 10. Za to, że go zabraliśmy. No i tak jest dosyć mocnym rywalem naszym. Dodamy mu poziom. Tylko jeden miał do dodania. Słabiutko. O, oczywiście tego nie możemy rozwinąć. Podżegacz, przodownik, obrońca, mistrz bitwy. Dobra, dodamy mu do mistrza bitwy. Chociaż może wytrzymałość, obrażenia plus 10. Nie, no to do przodownika mu damy. I tak nie przejmujemy się, jak go rozwijamy, ponieważ i tak długo z nami nie pobędzie. Dobra, Andersowi wpakujemy wszystko w magię. W końcu to mag.
O, damy mu oczywiście jeszcze troszkę rozwiniemy magię żywiołów. O, dobra, będę miał dwóch magów miotających z zaklęciami żywiołowymi. A z tym trzeba się liczyć. Dobra, pędzimy w takim wypadku dalej. Musimy znaleźć boczne przejście jakieś.
I swore I would never come down here again.
No dobra, przysiągłeś sobie i co? Nie dotrzymałeś swojego słowa, tak więc zamknij gębę. No, nie tędy. Prędzej tędy. O i są pomioty. Cóż, z tego co wiem, Andersowi chyba... Tak, nie ubraliśmy przedmiotów, nie zabraliśmy żadnych przedmiotów dla niego. Tak więc coś ognia... O, no to tak, to damy mu. Błękitny płomień dury. Zrozumienie. No dobra, ale nie mam żadnych pierścionków, widzę przy sobie. Mam jeden pierścionek tylko. To nim będzie musiał się zadowolić. Dobra, mamy Carvera, więc bez problemu on nam będzie czyścił przejście. Przy okazji dostał kolejny poziom. Damy mu oczywiście do siły. Możemy, o, możemy. Cyklon, obrażenia plus 39, ponowne użycie minus 5 sekund. Okej. Grzyb głębinowy, czyli surowiec rzemieślniczy. No tak, nasz bohater dostał w poprzednim odcinku level, tak więc teraz katujemy nowy. W którym mamy level? Tak, 11. Czyli teraz o 12.
Na szczęście pomioty nie są zbyt wymagającym przeciwnikiem.
I suppose I could give that a shot.
Varric, otwórz nam tą skrzynkę. Dziękuję. Krzywoprzysięzca. Przysięzca, no. Weźmiemy wszystko. I dodamy mu przy okazji level. Sprytu ma 24, dodajemy w zręczność. Chociaż nie, mówiłem, że będę mu dodawał w spryt do 30. Żeby mógł otwierać skrzynki na pewno wszystkie. Wybuchowa strzała, dymiąca strzała, szansa na zasłonięcie 100%. Lanca łucznika, ulepszymy lancę łucznika. Okej, i idziemy dalej.
How long do you suppose it's been since anyone walked here? Other than Darkspawn, I mean.
O, Varric chyba tak do siebie mówił. Bo do nikogo z nas towarzysze już na pewno nie do nas. Okej, co tam mamy? Pomiot emisariusz, trzeba go się jak najszybciej pozbyć.
Messing with us is suicide.
Okej. Udało się. Jeszcze go przeszukajmy, troszkę srebrników. Anders dostał kolejny level. No, wskakują na te levele bardzo szybko na szczęście. 11. Magia oczywiście potwierdź. No, na początku rozwiniemy mu na maksa magię żywiołów. Niech ma! Dokładnie tak. Przeszukamy wszystko, co jest możliwe. Srebrnoryt. Kolejny składnik rzemieślniczy.
You know, I might be able to give you a hand with that. We're good to go.
Kufry. I niespodzianka w postaci zasadzki pająków. Cóż, powinniśmy sobie poradzić z tym bez większych problemów. Powinniśmy. Anders, ty w ogóle nie używasz kuli ognia.
Uuu, ponad 1000 punktów doświadczenia. Bardzo ładnie. Troszkę złota. I tu jest skrzynka. Zamknięta oczywiście. Nie, nie zamknięta. Przenośne kowadło beczogłowego. Beczkogłowego. Dobra, nic ciekawego. Wszystko idzie na sprzedaż. Olbrzymi pająk. No nic, dobra. Pędzimy dalej w takim wypadku. Patrzcie, dopiero co zaczęliśmy naszą wyprawę po głębokich ścieżkach, a już ile punktów doświadczenia podbiliśmy naszej postaci. Kolejny grzyb głębinowy. Op, od tyłu.
Ugh. I think I got blood on my coat.
Pozbieramy sobie wszystko, co możemy. Okej. I pędzimy dalej. A, jeszcze hurlokowie są tu do przefiskania. I teraz możemy iść dalej. Tu są drzwi zamknięte. Dobra, coś się dzieje.
Well, I'll be a Nug's uncle. Isn't that Bodan's boy?
Jest, mamy Sandala. Dzięki swojemu zaklęciu udało mu się przeżyć. A to jest dosyć wyjątkowy chłopak.
Hello?
<laughs> It is. The great warrior stands victorious.
Are you injured? How did you do this?
Boom.
Boom, dokładnie.
And how did you do that?
<laughs>
Not enchantment.
Nie zaklęciem. O Jezu.
Smart boy. Come on. We still need to find a way past that collapse.
Dobra, znaleźliśmy Sandala. Dostaliśmy za to 400 punktów doświadczenia. Tu mamy jeszcze surowe lyrium, kolejny surowiec rzemieślniczy i 200 punktów doświadczenia za to. O, Sandal potrafi zaskakiwać, ale kim on dokładnie jest i no w ogóle w pierwszej i w drugiej części mamy właśnie tego dowody, ale dokładnie nie wiemy, kim jest Sandal, co mu się stało, czemu potrafi takie rzeczy wyprawiać. Może kiedyś się dowiemy, może twórcy nas tym uraczą, nie wiem. Głębokie ścieżki, trochę informacji. Idziemy dalej, a tu mamy golemy. Golemy, które są nieruchome i lepiej, żeby tak pozostało.
O, jest emisariusz, jest emisariusz.
There's a lesson to be learned.
No, udało się.
Messing with us is suicide.
A, jeszcze kolejni.
Is everyone still alive?
Dobra, chyba nam się udało. Biegniemy dalej. Prawie nam się udało znaleźć to przejście naokoło. Dobra, są kolejne hurloki. A i z tyłu nas zachodzą, i z tyłu, nieładnie. 250 punktów doświadczenia. Niedużo jak za taką ilość zatłuczonych pomiotów. Mamy kolejny surowe lyrium. Kuferek, w którym oczywiście ostrze czerwonych narodzin. Wymagania dwie bronie. Dobra, nic ciekawego w takim wypadku. Weźmiemy, zawsze się sprzeda. O, super. Mamy ogra. No cóż, to było bardzo szybkie.
Someone's left a surprise here for us.
Ponad 1000 punktów doświadczenia za niego. O, ktoś zostawił dla nas również niespodziankę, czyli pułapki,
Everyone stay still and try not to make any loud noises.
za których rozbrojenie dostajemy 150 punktów doświadczenia.
Someone's left a surprise here for us. Piece of cake.
Opłaca się je rozbroić, bardzo się opłaca. Przechodzimy dalej. I jesteśmy po drugiej stronie, dokładnie. Zaczynaliśmy mniej więcej w tamtym miejscu. Ale teraz jesteśmy, tak jak mówiłem, po drugiej stronie. Kufer standardowy, chodź tu, Barik.
I'd love to.
Troszkę złota.
I tak, docieramy do miejsca. Ale najpierw trzeba pokonać smoka. Oczywiście to nie jest największy z możliwych smoków. W grze są jeszcze więksi przedstawiciele tego gatunku. Będziemy mieli zresztą okazję spotkać jednego. Won ode mnie. Dobra. Największe zagrożenie za nami. Prawie 1400 punktów doświadczenia. No, nieźle. Lecimy z expami jak szaleni. Dobra, wchodzimy tu. Dookoła nic nie ma, nic nie ma. Dobra, możemy iść dalej. I udało nam się. Znaleźliśmy tak czy inaczej dalszą ścieżkę.
Ah, here we go. This goes right where we want it to. Let's go back and tell Bartrand. He'll be so pleased.
O, na pewno.
Bartrand! We found a way around your damned cave-in.
It's about time. Let's move out!
No właśnie, wszystko na naszej głowie. Musieliśmy oczyszczać przejście, znaleźć je.
Holy shit.
Dobra, gdzie dotarliśmy?
Is this what you were expecting?
I thought an abandoned thaig, something old, but what is this?
How did you even know it was here?
Old scavenger tales. After the third blight. A week below the surface, they said. But nobody believed them.
Looks like they were right.
Make camp here! We need to look around.
Nieźle, nieźle. Czyli znaleźliśmy opuszczony thaig. Ale, moi mili, dalsze przygody Hawke'a pociągniemy w następnym odcinku. I no, to co odnajdziemy tu może się niektórym nie spodobać, a niektórym zresztą doprowadzić do, a niektórych zresztą doprowadzić do szaleństwa. Dobrze, ale tak jak mówiłem, to wszystko już w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, wypowiadajcie się, zachęcam do tego was niezmiernie. I cóż, do usłyszenia w następnych odcinkach, jak i w innych let's playach. Na razie.